Witamy z tej strony Dogonimy Burzę, tym razem już z sieci obserwatorów burz. Mamy 27 dzień kwietnia i przed nami bardzo burzowy dzień, mamy taką nadzieję. Szeroka strefa konwekcji rozpościera się mniej więcej od Leszna aż po województwo zachodniopomorskie, pomorskie. My jesteśmy aktualnie w Bolewicach, mamy godzinę 16:37 i mniej więcej nad nami, w tamtym kierunku, zaraz to będziemy nagrywać. Wybucha komóreczka, zaczyna coraz bardziej strzelać, także dosłownie w tym momencie ja wychodzę z samochodu, idziemy to nagrywać. Jesteśmy w okolicach Nowego Tomyśla. Zauważyliśmy, że w tym miejscu mniej więcej nad nami zaczyna się rozwijać komórka i tą komórkę widzicie tam. Ona zaczęła się mniej więcej nad Nowym Tomyślem, Nowy Tomyśl jest dokładnie mówiąc tam i ona sobie zmierza w kierunku północnym, czyli w tamtym kierunku. Odbiciowość w tej komórce jest mniej więcej taka sama jak odbiciowość nad komórką świebodzińską, którą teraz możecie zobaczyć na mapie. I zastanawiamy się, na którą komórkę postawić.
Warunki do tworzenia, do rozwijania się obie komórki mają mniej więcej podobne. Obserwując tą komórkę widzimy, że ona nie dała żadnych wyładowań mniej więcej w przeciągu ostatnich 10-15 minut. Z jednej strony to może być chwilowe przyciszenie tej komórki, a z drugiej strony to może po prostu oznaczać koniec tej komórki. I zastanawiamy się teraz, co z tym fantem zrobić. Ale na takie rozkminy czekaliśmy aż od zeszłego sezonu burzowego. I co w tym momencie zrobić?
Słuchajcie, jesteśmy w Świebodzinie, jest godzina 18:45. Wróciliśmy z Bolewic, co się okazało niestety. Była to zła decyzja, bo tam w tej chwili no, są pojedyncze, bo pojedyncze, ale są strzały, które moglibyśmy nagrać, chociaż z drugiej strony prawdopodobnie bylibyśmy cały czas w deszczu, bo jest tam, jak widzicie teraz na mapie, dość spory opad, jest dość duża odbiciowość. W tej chwili błyskiem udajemy się pod Jezusa. Tutaj naokoło Świebodzina także są jakieś pojedyncze wyładowania. Jeszcze nie pada mocno, więc jeszcze mamy nadzieję, że wejdziemy na górę, coś nagramy, no i pokażemy po prostu, jak to wygląda.
Teraz niech zobaczy.
Powiem, trochę miękka ta droga. Jest!
A mi się wydaje, że to się opłaci.
Jest! Stary, ja wychodzę zamontować kamerę. Tutaj stoimy.
Tak, teraz, no tak, teraz na wprost. Nie, trochę w lewo tak jeszcze. O.
Jak zmoknę, to zmoknę, trudno.
Ale pogoda jest wredna.
Nie, pogoda jest turbo wredna dzisiaj, słuchajcie. Na pewno słyszycie, jak my się dzisiaj zachowujemy. To jest po prostu jeden wielki cyrk. Kpina. Niezrozumienie.
O, ho, ho. Znaczy ja to u siebie na ekranie widziałem bardziej jako błysk. Ale to jest też... To jest też wada deszczu. To jest wada gonienia podczas dużego deszczu z tego względu, że to, co my wzrokowo widzimy jako pioruny doziemne, to jednak kamera przez to, że jest dużo wody, czy na obiektywie, czy zaraz przed obiektywem, rozmywa się ostrość i tak dalej, i to już jest bardziej widziane jako po prostu błyski, a nie jako faktycznie wyładowania doziemne. Idealnie na wprost, idealnie.
Ależ pięknie to było.
Przydało jeszcze. Oj, ale to są chmurowe, to są już tak bardziej chmurowe.
Tak, ale jeszcze.
Warto było zajrzeć na mapie, jak to tam.
Jasne, już odpalam mapę.
No, zwłaszcza, że to jest godzina przed 20, zgadzam się, ale Lightning Maps jak najbardziej nam...
Jasne, już się odpala.
Lightning Maps coś tam nam powie.
I no, zdecydowanie to pada. To już są ostatnie.
Tak, ale zobacz, zanim nie wyszliśmy z domu, to strzelało tutaj i stwierdziliśmy, dobra, pójdziemy.
Sporo.
I zobacz, na północ poszło i to przeszło tak. Faktycznie. Także to ciągle gdzieś tam jeszcze tam te pojedyncze strzały tam się zdarzają. No tak, z Bolszynek zdecydowanie najbardziej.
To tam się już skończyło. Ale zobacz, to tutaj wszystko, no to też jest prawie stacjonarne, tam praktycznie stoi w miejscu.
Trochę też. No, powoli, powoli na północ się przemiesza, ale to jest tempo no zerowe, można powiedzieć. Ślimacze naprawdę, nie?
Zgadza się.
Jak chcesz, możesz się doświetlić.
Wow! <laughs> To było blisko. O Jezu, jak mi tego było trzeba. Nie, słuchajcie.
W końcu! W końcu!
Nie, słuchajcie, po całej zimie, po tym cholernym dniu, gdzie dzisiaj naprawdę pogoda z nas kpi na każdym kroku. <laughs> Słów brakuje, nie, naprawdę.
Tego nam trzeba.
Jak mi tego było trzeba, naprawdę, naprawdę mi było trzeba burzy, słuchajcie.
Myśmy tego nie pokazywali, ale 3 razy wychodziliśmy do burzy, widząc, że coś się zaczyna rozwijać i mniej więcej po 20 minutach czekania okazało się, że wszystko padało.
No nie.
I to jest nasze dzisiaj trzecie podejście. Więc my naprawdę jesteśmy zmęczeni i wkurzeni już ogólnie na dzisiejszy dzień, bo to no, kpiła z nas pogoda i próbowaliśmy wychodzić, gonić i tak dalej. Gdzie się nie udaliśmy, to padało, komórki słabły i tak dalej. Jak odchodziliśmy, to się okazało, że w tym miejscu, w którym jednak byliśmy, że tam znowu zaczyna strzelać. Także dzisiejszy dzień to jest jakaś paranoja. Ale może chociaż na koniec dnia
Masakra. Rozluźnienie.
takie lekkie rozluźnienie, no jednak ta pogoda stwierdziła, no dobra, damy im trochę, niech mają. No i coś tam mają.
Coś tam mają.
Co prawda w ogromnym deszczu, no bo jednak te komórki, wszystkie dzisiejsze komórki dają naprawdę spory, spory opad deszczu. Ale są błyski, są dźwięki, jest to, co kochamy. Mało pościgu, no to jest taki, tak, to jest taka stacjonarna obserwacja.
Brakuje mało pościgu. No to w sumie dzisiaj no...
Znaczy pościgi były, ale to były pościgi po prostu w strugach deszczu bez niczego i tylko z troszeczkę z klnięciem, bo to nie wychodziły, różne rzeczy nie wychodziły.
<laughs> Pościg. Ta. No tego zdecydowanie byśmy nie mogli wam pokazać, bo to...
Tak.
No było po prostu złe.
Bo nie byłoby co oglądać naprawdę ciekawego.